Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. W filmie Jak Ty wyglądasz, przestań jeść, jak Ty możesz tak żyć, dlaczego robisz to swoim dzieciom. Tak kochani, tak to wygląda. Słuchajcie, postanowiłam, że mm, chciałabym się troszeczkę do tego odnieść. Jak wiecie, u mnie są tematy plus size, natomiast jakiś czas temu w Q and A powiedziałam Wam, że temat diety, temat um, foodbooków, temat mojego odchudzania um, nie będzie już na tym kanale poruszany. Ja po prostu byłam głupia i za dużo o tym mówiłam, za dużo się z tym afiszowałam. To jest temat, w którym no, ja nie czuję się dobrze. Jak możecie zauważyć, od kilkunastu dobrych lat ja walczę po prostu z nadwagą, z otyłością, z marnym skutkiem, ale w pełni zdaję sobie sprawę z tego, jak wyglądam. E, dlatego po prostu stwierdziłam, że no, chciałabym się do tego odnieść. Tak jak mówiłam na samym początku, bardzo dużo dostaję wiadomości od Was na temat tego. Bugi, wróć do odchudzania, Bugi, odchudzaj się, motywujesz nas, ja też mam dużo kilogramów do zrzucenia, ja też jestem po ciąży, proszę Cię, nagrywaj takie filmiki, wróć do tego. Więc chciałabym jeszcze raz Wam powiedzieć, ostatni raz na wstępie tego filmu, że nie będzie już tematu odchudzania, że ja już tego po prostu nie chcę, ja już tego nie czuję, ja nie chcę tej presji, ja nie chcę codziennie dostawać od Was maili, czy schudłam kilogram, czy nie, czy znowu się poddałam. Także ten temat jest już zakończony. Um, I ja nie czuję się, ja, ja mogę Wam poradzić, jeżeli chodzi o, o ciuchy plus size, jeżeli chodzi o fajne kosmetyki, jeżeli chodzi o to, gdzie kupić fajne ubrania plus size, um, jak wychowywać dzieci, nie wiem, jakieś tam dobre rady Wam sypać z rękawa. Natomiast w temacie odchudzania jest dużo innych osób, osób, które robią to na sto procent, które schudły, które znają się na tym i ja absolutnie jestem tragiczna. No zresztą jeżeli mnie, w, oczywiście w tym temacie, jeżeli mnie oglądacie, to widzicie, że nic z tego nie wychodzi, że tylko po prostu psycha mi siada już od tego i odpisywania na te wiadomości, także postanowiłam, że tego tematu tutaj już nie będzie. Natomiast dzisiaj chciałabym ugryźć um, niby um, od drugiej strony i powiedzieć Wam o tym, jakie komentarze dostaję. Mimo tego, że moja osoba jakoś nigdy nie odczułam na YouTubie, żeby była jakoś mocno mega hejtowana, żebym dostawała jakieś mega hejterskie komentarze. Wiadomo, jest konstruktywna krytyka, są jakieś tam um, niemiłe komentarze, czasem wyzwiska, ale znajdą się oczywiście smaczki. Bardzo żałuję, dzisiaj nawet rano wspomniałam o tym mamie, że nie porobiłam sobie screenów tych wszystkich komentarzy, um, o których Wam tutaj mówię. Nawet dzisiaj taki komentarz rano przeczytałam i to mnie jakoś natknęło, że właśnie chciałabym o tym powiedzieć.
Takie hejterskie komentarze na temat wagi, chamskie zwracanie uwagi na temat wagi drugiej osoby, słuchajcie, no to jest po prostu dla mnie hit, to jest po prostu chwyt poniżej pasa. Moi drodzy, ja mam w domu lustro, ja wiem, jak ja wyglądam, ja wiem, co to jest otyłość, ja wiem, co to jest nadwaga, ja wiem, jakie choroby towarzyszą otyłości i jak widzę po prostu kilka komentarzy mm, w tygodniu, weź się za siebie, kobieto. Dlaczego ty się nie odchudzasz? Ja na twoim miejscu, no po prostu to mi ręce opadają. Nie, słuchajcie, nie chcę się odchudzać. Otyłość mi absolutnie nie przeszkadza, czuję się świetnie ze swoją otyłością. Po co mi się odchudzać? To co z tego, że zaczęły mnie boleć stawy? To co z tego, że puchną mi nogi? Nie chcę. Dzięki za radę, ale ja po prostu nie chcę. Albo może powinnam odpisywać: Boże, serio? Jaka ja jestem głupia. Naprawdę? Myślisz, że powinnam? Nie wiem, czemu na to nie wpadłam. Czemu ja nie wpadłam na to, żeby się odchudzać? Słuchajcie, po prostu nóż mi się otwiera, jak słyszę takie komentarze. Osoby otyłe, osoby z nadwagą zdają sobie z tego sprawę. Ja staram się żyć normalnie, yy, staram się, mimo tego, że jestem plus size, jakoś wyglądać, jakoś się umalować, jakoś się ubrać. Ja z reguły jestem optymistką, yy, ale to nie znaczy, że gdzieś tam, słuchajcie, z tym nie walczę, że nie, nie mam jakichś słabych, gorszych dni. Ja to wszystko wiem. Tylko słuchajcie, gdyby to było takie łatwe, to ja już bym tutaj laska taka, że ho, ho, siedziała przed wami i już taka w pełni, w pełnej krasie, słuchajcie, spełniona. Ja kiedyś powiedziałam, że taka jedyna rzecz, ja jestem bardzo szczęśliwą osobą, bardzo optymistyczną osobą, ja tak jak wam mówię, czerpię z życia, po prostu ja się cieszę, że świeci słońce, nie wiem, że są warzywa w ogródku, ym, to mnie cieszy. Natomiast już do takiej pełni szczęścia brakuje mi tylko tego, żebym w końcu schudła. Naprawdę, to, to tylko tego mi już brakuje do tego, do pełni szczęścia. Bo ja uważam, że jestem kobietą spełnioną, że robię w życiu to, co kocham, że mam wspaniałą rodzinę, wspaniałe dzieci, męża, brata, yy, szwag bratową, rodziców, no po prostu teściów. Ja po prostu czuję się naprawdę spełniona i brakuje mi tylko właśnie tego ciu, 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 żeby schudnąć i nie mogę tego zrobić, słuchajcie, no po prostu nie mogę. I jak słyszę takie komentarze, że dlaczego ty nic z tym nie robisz, dlaczego twoja mama cię nie motywuje, dlaczego twój mąż cię nie motywuje, jak w ogóle, jak w ogóle ktoś może z tobą przebywać, jak ty tak wyglądasz, w ogóle osoby otyłe powinny, powinno się zamknąć w szafie. No to naprawdę, wydaje mi się, że o tym trzeba mówić, moi drodzy, o tym trzeba mówić. Osoby otyłe zdają sobie z tego sprawę, wiedzą, jak jest. I ja wam powiem szczerze, że mm, Może nie tyle też co kwestie wizualne, ale po prostu zdrowie. Ja Wam muszę powiedzieć, że mi tak ostatnio siadły stawy, ja w ogóle się nigdy na zdrowie nie skarżyłam. Oczywiście yy, badania, wyniki mam wszystkie jak ta lala, bum, cym, cy, bum, bum cyk cyk i sama się sobie dziwię, po prostu to są chyba geny, że jestem o takich gabarytach, a jeżeli chodzi o moje wyniki, to są książkowe. Ym, wyniki w ciąży książkowe. Teraz robiłam wszystkie wyniki, wszystko co się dało, wszystko jest książkowe. Więc pewnie ratuje mnie jeszcze wiek i dobre geny, ale ja wiem, że to się będzie sypać. I ja chcę walczyć dla tych dzieci. Ja zdaję sobie sprawę, że otyłość to choroba, że będzie tylko gorzej, że jakieś świństwa się do mnie przyczepią i nie potrzeba mnie w chamski, taki perfidny sposób uświadamiać. I oglądałam kilka tego typu filmów też na zagranicznym YouTubie, gdzie myślałam, że tam jakoś, wiecie, jest spokojniej, ale zauważyłam, że tam też po prostu jest hardcore. Dlaczego ja ze sobą nic nie robię? Chcę być taka, podobasz się sobie taka, zrób to dla swojego męża, dla swoich dzieci. Jeżeli wy mnie oglądacie, jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja z tym walczę. Walczę z tym od lat, z marnym skutkiem, ale ja się nie poddam. Kiedyś nadejdzie taki dzień, mam nadzieję, że wszystko się zmieni, że moja psychika gdzieś tam się otworzy na spokojnie i będzie siedziała przed wami piękna, zgrabna bugimiłka w shortach. Tak mi się zawsze marzyło. To po prostu, słuchajcie, opadają mi ręce. Te takie, wiecie, dobre rady, ale wbije ci szpilę, bo po prostu masz wszystko, ale tego ci się nigdy nie uda osiągnąć, tego nigdy nie zrobisz. Weź się za siebie, kobieto, jak ty wyglądasz. No i to jest po prostu straszne. I to jest po prostu straszne. No musiałam się z wami tym podzielić po prostu. No bo co innego jakoś tam kulturalnie, tak? Można napisać bugi, czy nie myślisz o tym, żeby schudnąć, czy, czy podejmiesz jeszcze raz walkę, no to to ja rozumiem, ale już takie ostre komentarze hejterskie, chamskie, perfidne, no to po prostu nóż się gdzieś tam otwiera. E, I słuchajcie, no co, no co ja wam mogę powiedzieć w tym temacie? No straszne to jest. Ja nie wiem, jak osoba jedna, druga osobie może coś takiego napisać. No to jest dla mnie chamskie. E, tak jak mówię, no nie będzie yy, i na szczęście, słuchajcie, tych komentarzy nie jest dużo. E, to jest jakby tylko takie, taka kropla w morzu, ale to jest, to się pojawia i to mnie <laughs> bardzo, bardzo denerwuje. E, więcej jest was, moich kochanych widzów, e, gdzie fajny mamy ze sobą kontakt, także tak jak mówię, e, jestem plus size, taka konkretna plus size, ale mam nadzieję, że kiedyś bez żadnej presji nadejdzie ten dzień, że w końcu się uda. I dlatego chciałabym te moje dietowanie, to wszystko zostawić dla siebie, robić to po cichutku, nie afiszować się, tak jak mówiłam, z tym, nie mówić znowu, bo, bo później będzie, czy schudłaś kilogram, czy przytyłaś. Ja mam gorsze dni i są też takie momenty, słuchajcie, że Dbam o siebie, jem zdrowo, staję na wagę, a tam kilogram na plusie. No, załamka, prawda? No, ale wiecie, no, no jakoś trzeba żyć, tak? Ja jestem szczęśliwą osobą, jest mi dobrze z moją rodziną, z moimi bliskimi, z moimi znajomymi, z wami tutaj, z tym, co robię. Także na spokojnie, powolutku, w domowym zaciszu. Myślę, że może kiedyś, tak jak mówiłam wcześniej, nadejdzie ten dzień, e, kiedy będę mogła wam się pochwalić swoimi wynikami. Tak po prostu. No. I słuchajcie, też chciałabym dużo sił życzyć dziewczynom, które do mnie po prostu piszą, czy to maile, czy wiadomości prywatne, właśnie na temat tego, jak jesteście traktowane, jak ludzie wytykają was palcami, jak ludzie dalej mówią, że otyłość to tylko leży, je chipsy, lody i ogląda seriale, mm, bo dalej ludzie nie zdają sobie z tego sprawy, że otyłość to jest choroba jak każda inna, że otyłość y, to jest też uzależnienie od jedzenia i ja absolutnie będę się z tym kłóciła, że można się uzależnić od jedzenia tak samo jak można się uzależnić od alkoholu, czy od, yy, czy od narkotyków, czy nie wiem, od papierosów. Yy, moim zdaniem tak. I otyłość trzeba leczyć, bo jest to choroba. Gdyby to nie była choroba, słuchajcie, gdyby to było tak łatwo, to ja tak naprawdę nie wyglądałabym teraz. Tym bardziej, że już miałam tyle prób odchudzania i kończyło to się beznadziejnie za każdym razem. Także tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi w tym filmiku, że przekazałam wam to wszystko, co chciałam wam przekazać. Eee, no i co? I pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Myślę, że takie tematy też warto poruszać, eee, że takie komentarze są, że takie teksty są, nie tylko u mnie, ale też u innych osób, bo tak jak mówię, oglądałam też zagraniczne filmy. No, chcemy coś z tym zrobić. To nie jest tak, że my osoby grube nie chcemy nic z tym zrobić. Dobrze nam się tak żyje i czekamy tylko na wasz opierdziel i waszą radę. No właśnie. Dobra, kochani, ściskam was serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaczki, hej, pa pa. Mua. Pa!